Kiedy ktoś dziś po latach pyta mnie o wypadek, jak do niego doszło, jak on mnie zmienił, co stało się z moją rodziną, z bliskimi, jak to wpłynęło na nas, to ja się trochę uśmiecham, dlatego że to już było tak dawno, <laughs> że niewiele pamiętam. Ale nie dlatego, że chcę sobie to wszystko wymazać z pamięci, tylko dlatego, że na szczęście wszystko w moim życiu się tak zmieniło, że ja nie tylko wróciłem na dawne pozycje, ale mam wrażenie, że po tym wszystkim udało mi się zdobyć kolejne bardzo wysokie szczyty. I dzisiaj mam tyle przed sobą zadań i wyzwań, że nie wracam pamięcią do tego, co było kiedyś. To jest za mną, to jest we mnie, ja tego oczywiście nie wymażę z siebie. Natomiast nie wracam do tego, nie rozdrapuję ran, bo mam po prostu bardzo dużo zadań. Mam dużo pracy i w domu, i w pracy. I nie tylko w pracy takiej stricte dziennikarskiej. Angażuję się w wiele różnych projektów i zawodowych, i społecznych, bardzo często charytatywnych, więc nie mam czasu, żeby zastanawiać się nad tym, co było kiedyś. Ale mówię, nie dlatego, żeby o tym na siłę chcieć zapomnieć i wybrać tylko przyszłość, chociaż przyszłość jest bardzo ważna, bo przecież dla niej żyjemy. Przyszłość to są nasze dzieci i rodzice powinni o tym myśleć i pamiętać. Ale bardzo krótko powiem tak. Mam wrażenie, że ten wypadek w moim życiu zmienił wszystko na lepsze. To ja wiem, paradoksalnie brzmi dla tych, którzy być może zmagają się z jakąś chorobą, nieszczęściem i do dziś pukają się w głowę, kiedy słyszą takie słowa. Wiem, ale wiem, że trzeba nabrać dystansu, żeby tą prawdę zrozumieć, żeby to dotarło do nas wszystkich, że często z pozoru rzeczy bardzo złe rodzą rzeczy dobre. Cierpienie i ból zmienia człowieka, kształtuje go. Kształtuje jego charakter, kształtuje jego siłę woli, kształtuje też, inaczej powiem, sprawdza. To jest tak jak egzamin prawdziwej dojrzałości. Takie trudne wydarzenie w życiu człowieka sprawdza nas, czy to, co my mówimy i myślimy, to jest naprawdę to, co chcemy w życiu robić i to, co robimy. Jednym słowem, czy jeśli deklaruję, że jestem człowiekiem porządnym, jeśli deklarowałem kiedyś przy ołtarzu, że cię nie opuszczasz do śmierci, jeśli deklaruję przywiązanie do dekalogu, jeśli deklaruję wiarę w Boga, a po takim trudnym wypadku nagle okazuje się, że to są wszystko puste słowa, no to musimy sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Co tego, co ja mówię, jest rzeczywiście mną? I ja przed takim egzaminem życiowym stanąłem, stanęli też moi bliscy.
W sensie rodzice, czyli mama moja, przede wszystkim żona, dzieci. I myślę, że wszyscy zdaliśmy łącznie ze mną egzamin z dojrzałości celująco, bo dziś wszystko jest jak należy, jest w porządku. A wiem, co mówię, bo napisałem o tym wszystkim książkę Wszystko jest po coś. Ona cały czas jest dobrze odbierana, cały czas ktoś tam do mnie wysyła maila, czy pisze list nawet, dziękując za książkę, która mu bardzo wiele w życiu pomogła, zmieniła, inaczej go właśnie ukształtowała. Opisałem moje przeżycia, to co we mnie wtedy buzowało, jakie myśli mnie spotkały, jakie ja pytania sam sobie zadawałem. I ta książka jest jasną odpowiedzią. Wszystko jest po coś. Nawet wypadek, nawet ból, nawet cierpienie, nawet utrata kogoś bardzo bliskiego, nagła. Wielkie nieszczęście, niepotrzebne wydaje nam się, ale jednak to wszystko jest gdzieś złożone i włożone, ułożone w tym Bożym planie, który Bóg ma wobec każdego z nas. Ja nie mam dzisiaj takich wątpliwości i wiem, że jestem albo aż, albo zaledwie aktorem w tej sztuce, którą reżyseruje ten najwyższy reżyser.